Siemaneczko, z tej strony Antek, jest ze mną Laura.
Jestem!
I witam was w kolejnym odcinku ze Star Stable. W końcu, w końcu, zobaczcie sobie poprzedni odcinek, widzicie, level jest jaki? Ten sam. Konia, yy, nie wiem, czy pokazywałem w poprzednim odcinku, ale koń to jest tak, czarny, yy, prze... Boże. Boże, co ja zrobiłem? Wybacz. Kary fryz. Jest to... Taki szczery uśmiech. Jest to koń e, klubowy klubu, jak to było? Moon Foxes.
Chyba tak.
Moon Foxes. Gdzie, e, nie pamiętam, jak się klub nazywa. Gdzie to się sprawdzało? Klub jeździecki.
I o tu, tak? Yy, nie tu? <laughs> yy, nie, no na, na końcu. Musisz ustawienia
Ustawienia.
i o klubie.
Aha, o klubie. No, Moon Foxes I N C. No, i dlatego koń klubowy nazywa się Fox Moon. No, koń klubowy, Moon Foxes, Fox Moon, nie? To jest smart. Dobra, zanim zaczniemy rozgrywkę i zanim zrobię to, co chciałem zrobić. Słuchajcie, jako że były teraz święta, um, uszczęśliwimy jedną osobę. Jedną osobę, ta, która będzie najszybsza, wygra PaySafe Card o wartości dwudziestu złotych. Niby nie jest to dużo, ale wiecie, za dwadzieścia złotych zawsze można kupić sobie jakąś grę na promocji, czy na przykład doładować sobie tutaj Star Coinsy. Kto nie wie, czym jest PaySafe Card, nie jest to takie doładowanie, nie wiem, jeśli ktoś pamięta stare czasy, gdy chodziło się, nie wiem, po doładowanie do telefonu taką, nie wiem, kartę za pięć złotych, dziesięć, dwadzieścia. I tu masz kod i możesz sobie doładować, nie wiem, tu Star Coinsy, tu portfel na Steamie, tu portfel na G dwa A, czy... No to są po prostu pieniądze na karcie. I nie wiem, nawet chyba na Allegro można sobie doładować PaySafe Cardem. Yy, tak więc, żeby to zdobyć, trzeba po prostu oglądać ten odcinek. Bo czekajcie, muszę zobaczyć swój, swój podgląd. Tu, tutaj, w tym rogu, albo w tym, generalnie w lewym albo w prawym rogu ekranu będzie się pojawiała jakaś liczba. Jest to każda kolejna liczba z kodu, który trzeba wpisać, aby sobie te pieniążki, wiecie, jakby doładować. Więc kto pierwszy, ten lepszy. Oglądajcie do końca. Pierwsza liczba to zero. Ja wam tutaj podaję. Pierwsza liczba to jest zero. Kolejnych piętnaście liczb wyświetli się w lewym bądź w prawym rogu ekranu. Tak więc zapraszam do oglądania. Kto pierwszy, ten lepszy. Powodzenia.
Ło, dobra, się nagadałem. Yy, jak możecie zauważyć, mam dosyć sporo prezentów do odebrania. Nie wiem, czy mam lecieć po kolei, ale chyba nie. Yy, zimowy symbol. osiem. O, jest dziewięć. Dobra, to lećmy po kolei. osiem, dziewięć, dziewięć, dziewięć. Dlaczego nie mogę odebrać dziewiątego? Sukienka?
W ogóle ile masz tych szylingów?
trzy, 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 trzy. Po co mi sukienka? Dalej. Ciemny czaprak. O! Futerkowy taki. Ej, spoko jest ten czaprak. jedenaście. Aha, to nie można tak sobie szybko klikać. Tamten musi najpierw zniknąć. Dobrze. Kolejny prezent to... To... No.
No nie, nie możesz kliknąć, nie widzisz, że masz szarą.
Jak?
Bliżej kliknij, to będziesz miał, o, teraz.
O matko, kantar! Szaro-zielony? Nie lubię tego koloru. pięćdziesiąt peda dla konia! Lecimy dalej. O, exp dla konia, super. Niebiesko-różowe. Co? Gdzie tu jest niebieski? Znaczy różowy. Aha, płatki śniegu. Dobra, to będzie można kiedyś gdzieś może wykorzystać. piętnaście! Szilingi! Wow, dwieście, co ja sobie za to kupię? Różowy płaszcz. Nie, ten płaszcz to jest fenomenalny. Jedźmy dalej. Zimowa czapka. O, tutaj akurat ktoś obok mnie ma ją założoną. Fajna czapucha, nie będę w niej jeździł. Sweter? Aha. Mm, dobra, bardziej jak bluza, ale niech będzie. Pasza dla konia. Fenomenalnie. O, zimowy symbol. Spoko, to się przyda, bo naprawdę nie wiem, czy mi starczy na kupno setu. To tego, co bym chciał kupić. Fioletowy płaszcz.
Ej, fajny ten fiolet. Taki trochę, taki trochę podobny.
To jest fajne! Wyglądasz jak Cruella Demon.
No to patrz tu.
No wiem, ale po, w ogóle to wygląda jak
Nie wiem, to w ogóle nie jest fioletowy, to jest niebieski stalowy. O, exp dla konia. Ej, jeszcze trochę tego expa i normalnie wbijemy level.
niebieski stalowy. Ty się zapytaj widzów, czy wiedzą, jaki to jest kolor aquamaryna.
Tak, wiedzą, jaki to jest kolor aquamaryna, na pewno wiedzą. Ej, bez szału. To... Jules?
O, koziołek!
<gasps> Koziołek! Jules! Okej. Weźmy go. Ej, fajny. Spoko, ale no nie wiem, mogliby dać... Ej, nie, tu jest jeszcze je... Aha, ja myślałem, że one są tylko do... A no tak, bo to jeszcze te świąteczne, przecież to pierwszy dzień świąt. Kod promocyjny? Co to za kod promocyjny? Czego muszę zapamiętać?
E, najprawdopodobniej musisz go przepisać na stronie.
Okej, wykorzystam swój telefon. Zrobię zdjęcie. Cyk. Ale ciekawe, co to jest. Zobaczymy. I pięćdziesiąt P D. No mogliby się nieco bardziej postarać, no na te świąteczne. Dobra, prezenty mam odebrane. Specjalnie zrobiłem porządek tutaj w bagu, żeby wiecie, no pomieścić te wszystkie rzeczy z prezentów, ale no tyle ich było, że naprawdę. Zostało mi bardzo dużo miejsca, ale to dobrze, bo teraz idziemy kupić ten set, o którym nie wiem, czy wam kiedyś mówiłem, ale bardzo mi się podoba. Na pewno mówiłem na odcinku, a jest to właśnie ten, yy, ten taki w kratkę. Dobra, więc bierzemy siodło, jest. Czaprak, jest. But. Okej, kup. Yy, kokarda, kup. Kokarda, kup. Kurde, ta torba na siodło, nie wiem, czy jest ona mi potrzebna. Zostało na mieście jeszcze, przepraszam, dwadzieścia jeden. A, o głowie. Dobra. No i zostało nam pięć, tak więc nie starczy nam na ubranko, ale może uda nam się na to uzbierać. Na szczęście, no mamy cały set dla konia i nie ubieram go teraz, ponieważ jedziemy kupić konia. Nie wiem, czy akurat te kolory będą na niego pasować, ale to jest, to jest nieważne, to jest nieważne. Tylko teraz muszę się poradzić doświadczonego gracza, gdzie są te, te, te nowe konie. Kochanie, gdzie są te nowe konie?
No musisz podjechać tu i teraz tak jak jedziesz, w lewo, w prawo raczej, w prawo, w prawo, no.
Prawo?
I tu będą. Masz tutaj też po lewej nowe zwierzaczki, jakby co.
To zwierzaczki za chwileczkę.
Tam. Mhm.
Najpierw zrobimy sobie te dwa tutaj, tak? Są nowe.
Tak, tak. Mhm. U góry możesz sobie zmienić jego widok.
O, ale...
Nie, tam masz takie generacja trzecia i taki koń.
O, ale fajny.
O, jak wygląda bez zmiany i po zmianie. I H się zmienia.
Ale fajny.
Nie, jakby, jak już kupisz, to możesz H zmienić, tak.
A, jak już kupię. Ale jest zarąbisty, ej. No może jakby był, nie wiem, kary bardziej, albo nie wiem, gniady. One ten mają ten chód taki, co mi się podoba. No.
To się nazywa tult.
Tult. No wiem. Aha, nie.
No, oni to zrobili inaczej, bo angielskie tłumaczenia i tak dalej, i tak dalej. O, on...
No ja wiem, ale to co? Aha, to on w galopie tylko tak. A czemu w szybkim galopie nie robi?
Nie, jest jeszcze jedno, jest jeszcze jedno.
Nie, ja wiem, ale no on tak galopuje, tak?
Tak.
Ale widziałem filmiki, ty mi pokazywałeś, że one tak jeszcze szybciej robią, a tutaj...
Nie, no to to jest najszybciej, a tam wcześniej, jeszcze dalej, no, tutaj masz wolniej.
No, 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 ale nie, chodzi, że ten szybki galop, czyli mają normalny, tak jak wszystkie konie.
Tak, tak.
A, to ja myślałem, że one tym tultem też tak zasuwają, ale to zarąbiście to wygląda. Bierzemy go.
A ustawiłeś, czy, czy klacz, czy wałach, czy co?
Naz... A, to przepraszam, oczywiście. Yy, nieśmiertelny wałach.
O!
Nie, ogier. Ogier. Ej, no specjalnie mnie robisz w bambuko.
Nie!
Specjalnie. Co, nie mogę zostawić pustego pola? Okej. A nie, w tym drugim mogę, tak? Właśnie. Eee... Snow. Snowman. Sfinalizuj zakup. Tak jest. No fajny koń.
Jak go dosiądziesz teraz, to wiesz, co się stanie.
Co się stanie? No nie mam rzeczy.
No.
O nie. I właśnie dlatego mam w bagu tamte.
A jednorożca nie kupujesz? Nawet go nie zobaczysz.
No kupuję.
Aha! To kupujesz oba.
Spok- kupuję oba.
No to nie ubieraj na razie sprzętu, jak chcesz kupić jeszcze tamtego.
To co, zostawić na tamtego sprzęt?
No zależy, którego chcesz trenować.
No oba wytrenuję pewnie.
No ale to którego najpierw?
To nie, to może najpierw jednorożca będę trenował, ale najpierw muszę skończyć trenować. Yy... Ło. Nie, lepiej wygląda w tym śniegu.
Pasuje tu.
O, idzie. A, to jest zarąbiste. Pięknie to wygląda. Dawaj, kręć, dobra. Fajny koń, będziemy go trenować, jak skończymy y, Foxmoona. I teraz jednorożec. Ej, po co mu ta broda jest? To on wygląda jak koza.
No, ale tam możesz zobaczyć bez tego, jak wygląda.
O.
I ma racicę zamiast y, kopyt, jak zmienisz go. Od przodu musisz bardziej.
A faktycznie. Okej. Nieśmiertelny ogier. No samo się zaznacza, no to jest po prostu...
Bo to jest poprzednio, jak zaznaczyłeś.
Aha, okej. A faktycznie nawet jest nazwa. A, nie ma, dobra. Magic. Magic, Magic. Jakby go nazwać? Kurde. Magic. Hmm. O. Magic Horse. A co? Kup. Jakie on ma oczy? Widziałeś jego oczy?
No, takie lodowe, no.
No. Wow. Kurczę, ale nie obejrzeliśmy, jakie ma te, jak się porusza. Eee, jemu się grzywa mieni. Robi wrażenie. Czy ma on to, co... Jest! Ma to.
Co ma?
Slide stop.
A.
Ma to. On to ma. A. Eee, nie wiem. Ten zestaw chyba nie bardzo na niego pasuje. Nie wiem, ja, ja się generalnie nie znam. Dajcie znać w komentarzach, czy taki zestaw, takie kolory, ja wiem, że to jest wszystko jakby z jednej parafii, wszystko jest to samo, no ale jednak no na takim jasnym koniu, czy takie, czy to pasuje?
A twoim zdaniem?
Bardzo... I nie.
No właśnie. Mi też się wydaje, że to nie pasuje tutaj.
Te, to siodło to już przegięcie. Sam czaprak i owijki i te kokardki, fajnie. To nie są owijki, ochraniacze. To wygląda ładnie, ale już czaprak to nie. Ten czaprak okej, ale inne siodło. Zwykłe czarne siodło.
A, okej. Nie mam.
No to kup.
Nie, no po co? Mam w bagu. No ale... No nie, no to siodło jest w ogóle beznadziejne. Ale chciałem kupić cały taki set. Dobra. To mamy zrobione. Aha, nie będę wam tu pokazywał tych wszystkich wyścigów, bo i tak już je zrobiłem. A wy zdecydowanie gracie częściej ode mnie, więc wiecie, jak to wszystko wygląda. Spojrzę na, spojrzę. Spojrzę na moją ściągawkę, na której zapisywałem sobie, co mam wam pokazać. Aha, jeszcze te zwierzątka były, tak?
Tak.
A one będą za mną biegać?
Tak.
Okej. Okay. Co? Ich jest tyle? Ale nie, one są do torby wszystkie. Aha, i, i, i jak je wypuszczę, to one będą za mną biegać.
Tak, możesz je wypuścić.
O, to jest ten... A to są nowe! Jaki... Widziałaś go?
Tak, no właśnie to, to jest sowa jest do tego jednorożca, a ten króliczek jest do... A tam masz jeszcze tego gnoma, którego ty też nie widziałeś.
O, nie, to ja widziałem, jak to biega. Nie, to jest paskudne. Ale nie, no, ale ta sowa ma takie kolory. Biorę ją. A co? Dzisiaj jesteśmy rozrzutni. Były święta, trzeba zaszaleć. Wy możecie zdobyć y, kasę na, na co tam chcecie, więc y, lecimy z tym. Ale mi się ten podoba. Ten onyksowy lis polarny. Bo jest czarny.
A masz torbę do niego?
Nie mam. Ale kupię. W sensie mam torby. Aha, do tego setu mi brakuje pięciu zimowych symboli. No a te zwierzątka mi się najbardziej podobają. Ta sowa, ale ta sowa, ta, te kolory właśnie ma takie jak te jego oczy trochę. Takie... Młody śpi i coś mu się śni. Eee, kupiliśmy zwierzątka. Dwa. Ej, no ten... Nie, ten lis polarny to jest przekozak. A ta sowa... No sowy mi się ogólnie nie podobają, ale ten kolor jest tak fenomenalny, że to jest hit. O, a to dodali na początku, tak? To ja tego nawet nie kupowałem. O matko. A nie, oglądałem to. Nie, ja tego nie będę kupował. No a ten jednorożec jest kozak. I ten kuc. I ma slide stop.
Ale to siodło nie pa-, to już jest za dużo w kratkę. Tam są jeszcze spodnie dla jeźdźca w kratkę.
Ja wiem, ja wiem, no ale to nie będę się cały ubierał, zresztą nie mam, nie mam tych, jak to się nazywa, tych właśnie, tych symboli już, bo po prostu nie grałem regularnie, bardzo mało w ogóle. Tak jak wcześniej w S S O grałem mega dużo, sami się dziwiliście, o matko, jak ty tam wbijasz ten level i w ogóle, o matko, jak ty szybko levelujesz te konie. No tak, no wcześniej tak było, ale teraz no, no po prostu nie było kiedy. No i się nie wbijało tego, no. Co mam wam powiedzieć? W ogóle była przerwa w nagrywaniu, dosyć długa, ale już wracamy na właściwe tory, tak więc yy, zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczek, żebyście byli ze wszystkim na bieżąco. Czy my tu zdobędziemy jakieś te punkty? A, to jest to, co to, to trzeba powoli tak podjechać do tych koników. Ile mamy? Pięć. Aha, muszę stać na ziemi. Dobrze, chodźmy.
Jak jest zielone, to możesz biec. A ile ci do torby brakuje?
Cztery. Pie...
Stój, stój, stój! Idź.
No bo mnie zagadujesz.
Stój. No idź, idź. No.
Jest, to brakuje mi jeszcze czterech, więc myślę, że w następnym odcinku po prostu uda nam się tą torbę kupić do tego zestawu, aczkolwiek coś czuję, że nie będę z nim, w nim zbyt często jeździł, no chyba że faktycznie to czarne siodło będzie pasować tutaj bardzo, bardzo. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki bardzo, że zostaliście do końca. Była ze mną Laura, czyli Atakama, i osoba, która zdobyła kartę, niech da znać w komentarzu, że jej się udało.
Byłam.
Niech się pochwali, że była uważna, widziała wszystkie liczby, wpisała kod poprawnie tam, gdzie chciała. Po prostu niech da znać, żebyśmy wiedzieli, że, że komuś się udało. Dojedźmy sobie w jakieś ładne miejsce. No. Dzięki bardzo. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!
Cześć.